Czy masz dziewczynę?
Tak, jestem wierny jednej.
Czyli?
Audrey Hepburn.
<laughs>
Powiesz mi, o co ci chodzi?
Nie chcę się z tobą gadać.
Nie no, chyba nie o ten pieprzony wywiad, co? Przecież to był żart.
No kumam. Co to jest?
To ja skończyłam.
Dzięki.
Dzięki.
To? Co mi wygląda na klucze.
No i jakie niby drzwi otwierają?
Moje? Mam nadzieję, że nasze. Wynająłem mieszkanie.
Odchodzę od Moniki.
Żartujesz?
Nie, chcę spróbować ze Starczyńską. Szukam mieszkania.
No to znalazłaś. Z góry 2 miesiące opłacony czynsz i nie ma tam żadnych podtekstów, bo nie jesteś w moim typie.
Jasne.
Chodź, mu zrobimy na złość. Dawaj.
Okej, ale nie wyobrażę sobie.
Tak, tak, wiem, już ustaliliśmy, nie jesteśmy w swoim typie, tak?
O Justynie cały czas myślisz, prawda? Tylko jestem w stanie ci zagwarantować, że Modest się już nią zajął. Sławciu, no co ty? Myślisz, że on tak ze względu na jej wielki talent? Przecież sam ich widziałeś. Dzisiaj słyszałam twoją piosenkę z Dipolem. No, dajesz radę w chórkach.
Ja nie wiedziałam, że ty słuchasz takiej muzyki. Ale mogę ci załatwić, słuchaj, płytę za free. Albo może chcesz mój autograf?
Przepraszam! Przepraszam, bo tu koleżanka się w sumie trochę wstydzi, a właśnie nagrywa chórki dla Dipola i no generalnie będzie sławna.
Laura, co ty robisz? Dobra. Laura.
Co?
No matter what the people say, no matter how it goes and play, yes, I'll be there. Will you be there?